Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś zrobimy sobie test spalania na trasie w samochodzie marki Nissan, Nissan Qashqai. Pierwsza generacja po lifcie, oznaczenie J dziesięć. Tak jak widzicie, tutaj spalanie pokazuje mi pięć siedem, ale chciałbym teraz zrobić taki rzetelny test spalania na trasie. Trasa będzie miała około sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu kilometrów. Zobaczymy jeszcze, ile tam wyjdzie dokładnie.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
Będziemy jechać cały czas drogami krajowymi czy też gminnymi, na których dopuszczalna prędkość to jest do dziewięćdziesięciu. Będzie fragment drogi ekspresowej, ale nie planuję jak, ja, jakichś dużych prędkości osiągać. W każdym razie ta droga też będzie miała maksymalnie czterdzieści kilometrów. Więc tak, kasujemy sobie przebieg mm, dzienny, kasujemy sobie spalanie i zobaczymy, ile wyjdzie spalanie na trasie w tym samochodzie. No tutaj nie są aż tak dogodne warunki, bo jak widzicie jest sześć stopni Celsjusza. W sumie nawet mam założone jeszcze mm, opony zimowe, więc na pewno na oponach letnich przy wyższych temperaturach y, można osiągnąć niższe spalanie, ale zobaczymy, ile wyjdzie. Za chwilę będę się meldował i dam znać. sto kilometrów zrobione. Spalanie jak widać spadło do trzy osiem. Zobaczymy, jak długo się utrzyma i czy w ogóle. Ale jak na razie dobrze rokuje. Jedziemy dalej.
trzydzieści dwa kwaśne.
Mamy sto pięćdziesiąt jeden kilometrów zrobione. Spalanie jak widać trzy przecinek siedem. Póki co nie chce się zmienić. A my jedziemy dalej. Dojechaliśmy na miejsce. Jak widzicie, jest zrobione sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Spalanie utrzymało się na poziomie trzy przecinek osiem litra. Naprawdę, szczerze mówiąc, sam jestem zaskoczony, że wyszło aż tak mało. Ale muszę tutaj nadmienić, że jechałem po prostu w trybie eko, można tak powiedzieć. Bez gwałtownych przyspieszeń, bez gwałtownych hamowań. Równomiernie, ładnie, gładko jechałem na tej trasie. Trasa była, tak jak wspominałem, no typowa taka trasa do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Starałem się tej stówki nie przekraczać. Może było trzydzieści kilometrów drogi ekspresowej, ale nawet na tej drodze starałem się no tak stu pięciu kilometrów na godzinę nie przekraczać. Muszę tutaj jeszcze wspomnieć, bo na pewno to też miało wpływ na spalanie, że około pięćdziesięciu kilometrów, może pięćdziesięciu, sześćdziesięciu były remonty na drogach, dlatego ograniczenie było do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Może i trochę szybciej tam jechałem, ale spalanie, jak widać, trzy przecinek osiem litra. To był test, test spalania samochodu Nissan Qashqai z silnikiem jeden pięć D C I, czyli diesel o mocy stu dziesięciu koni. Oczywiście na trasie takie, nie wiem czy to minimalne, być może idzie jeszcze niżej zjechać, ale to już powiedzmy dużo poniżej dopuszczalnej prędkości. Jeżeli byśmy jechali, to może i idzie niżej zejść, ale ja i tak, szczerze mówiąc, jestem zaskoczony, mile zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że zejdzie poniżej czterech litrów to spalanie. Zachęcam do subskrypcji kanału, dawania łapek w górę, komentowania. Dajcie znać, ile wasze samochody palą na trasie. Oczywiście z zaznaczeniem, jaki to jest samochód, silnik i moc.
Tymczasem żegnam się i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam.